Cześć, zapraszam Was dzisiaj na pierwszy odcinek z serii o warszawskich parkach. I jako pierwszy park wybrałam jeden z moich ulubionych, moim zdaniem z całą pewnością jeden z najpiękniejszych w Warszawie. Mówię tutaj o parku Arkadia, który jest położony na Mokotowie pomiędzy Aleją Giżyckiego, Piaseczyńską, Idzikowskiego i Puławską. Tak, mniej więcej. Jest tutaj <laughs> mnóstwo komarów, więc muszę zaraz stąd uciekać, ale chciałam jeszcze tylko powiedzieć dwa słowa na temat samego parku. Mierzy on około czternaście hektarów, jest więc całkiem spory. Jest podzielony na dwie części, dolną, położoną taką, taką położoną u podnóża Skarpy Wiślanej i górną, czyli tę, która jest na, tą, która jest na wysokości Królikarni. Właśnie może od królikarni zacznę oprowadzanie Was po tych terenach. Historia tego miejsca sięga siedemnastego wieku. Znajdował się wtedy tutaj taki dworek myśliwski, w którym organizowano polowania na hodowane specjalnie w tym celu króliki. Stąd nazwa królikarnia. To od razu może sobie wyjaśnijmy, bo kiedyś się nad tym zastanawiałam. Natomiast ja bardziej niż na historii tego miejsca chciałabym się skupić na jego walorach przyrodniczych, więc zapraszam Was na spacer. Wokół królikarni znajduje się park rzeźby i pochodzą one ze zbiorów Muzeum Narodowego. Rzeźby te są porozrzucane po różnych miejscach parku, więc trzeba się rozglądać, żeby wypatrzyć je gdzieś tam pomiędzy tymi krzewami. Jak widać, miejsce to jest lubiane przez pewnie okolicznych mieszkańców, którzy lubią się tutaj powylegiwać na trawie. Jest bardzo przyjemnie, bo jest tutaj sporo cienia, więc rzeczywiście można, szczególnie latem, odpocząć od upału. No właśnie, a propos temperatury, to później Wam coś powiem. Szkoda, że nie mogę oddać tego zapachu.
Tutaj chciałam Wam pokazać widok ze skarpy. Tutaj za mną, za moimi plecami jest królikarnia, przede mną jest staw. Jeden i drugi, tyle tylko, że ich nie widać, ponieważ jest to kolejne miejsce, które idealnie pokazuje, jak bardzo zielona jest Warszawa. Tutaj zieleń zdecydowanie zdominowała ten widok, ale też chciałam zwrócić Waszą uwagę na inną rzecz, a mianowicie, że są tutaj takie różne ścieżki, zakamarki, jakieś schodki, jakieś alejki, gdzie warto wejść, zgubić się w nich. Ja teraz jestem z rowerem, więc nie mam za bardzo takiej możliwości, ale Was bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby właśnie w taki sposób sobie ten teren tutaj pozwiedzać. Tutaj po parku koło królikarni nie można jeździć na rowerze, ale oczywiście można go sobie wprowadzić. Są też miejsca, gdzie można rower zaparkować. Są specjalnie przeznaczone do tego celu stojaki i szczerze mówiąc trzeba się do tego stosować, bo inaczej ochrona może nam zwrócić uwagę. Opuszczam już tę oficjalną część parku przy Królikarni i chciałam jeszcze powiedzieć o innych zasadach, które tutaj obowiązują. Oprócz tego, że nie można jeździć na rowerze, to nie można spożywać alkoholu, nie można się opalać w kostiumie kąpielowym na wypadek, gdyby kogoś poniosło na tej zielonej trawce. No i można wprowadzać psy, ale tylko na smyczy i oczywiście trzeba po nich sprzątać. Opuściłam już park Królikarni i teraz chcę Wam pokazać tę górną część Arkadii. Tutaj jest taki wąwóz, którym można zejść albo zjechać na dół do tej dolnej części, która moim zdaniem jest piękniejsza i ja zostawię ją na koniec, więc zostańcie ze mną do końca tego odcinka, bo tam jest najpiękniej. A teraz pokażę Wam, co tutaj się kryje. Tutaj już panuje większy luz, nie ma ochrony, więc pewnie nawet mogłabym na tym rowerze pojechać, ale nie będę tego robić, przespaceruję się. Raczej nie rekomendowałabym tego parku osobom, które chcą pojeździć na rolkach, bo nawierzchnia jest tutaj taka raczej średnia. Tutaj w tej górnej Arkadii jest taki skromny plac zabaw, powiedziałabym, że nawet trochę oldschoolowy, bo są jakieś drabinki i piaskownice i właściwie nic poza tym nie ma. To jest taki osiedlowy plac zabaw, bardziej niż parkowy. A tam jest park do street workoutu. Ja podlinkuję Wam odcinek Zdrowomanii, który był nagrywany tutaj w tym parku, bo <laughs> nie będę go teraz pokazywać, bo ktoś tam jest. Doszłam teraz do kolejnego zejścia ze skarpy na dół, do Dolnej Arkadii. Tutaj jest widoczek, którego mój aparat nie chce za bardzo złapać. No i znowu to jest widok, który został zdominowany przez zieleń, więc ja w sumie nie muszę Wam mówić, że Warszawa jest bardzo zielona, bo będzie to bardzo widać w moich filmach. Ta skarpa, z której zeszłam i na której znajduje się osiedle, Ma wysokość około dwudziestu metrów i znajdują się w niej naturalne źródła wody, które za pomocą takich wysięków wypływają na zewnątrz i zasilają stawy, które za chwilę Wam pokażę, które są tutaj na dole w tej dolnej Arkadii. I właśnie przechodząc jedną z alejek usłyszałam wodę. Nie wiem, czy będzie to słychać, bo tutaj nie jest aż tak cicho. I wydaje mi się, że jest to właśnie jeden z takich wysięków, który gdzieś tam z tej skarpy wypływa i zasila stawy. Sporo tutaj takich dzikich terenów, do których ludzie nie mają wstępu, ale są alejki, z których można korzystać i z których można podziwiać to wszystko, co dzieje się dookoła. Dolna część Arkadii też za bardzo nie sprzyja rolkarzom, niestety. Tutaj na tablicy informacyjnej mamy zaznaczony teren parku i nie pokrywa mi się to z tym, co sprawdzałam w internecie, bo tam do terenu parku Arkadia, do tego zespołu przyrodniczo-krajobrazowego zaliczano też właśnie królikarnię oraz ogródki działkowe, które są położone tutaj. Więc to mi się nie zgadza. Nie wiem też, czy to jest aż czternaście, ich ponad czternaście hektarów, no nie powiedziałabym. Natomiast nie chcę tutaj podejmować się określania granic. Zachęcam Was po prostu do zwiedzania zarówno tego parku, jak i jego bliskich okolic. Tak myślę, że będzie najbezpieczniej Was zaprosić i nikt nie będzie się ze mną sprzeczał o granice. A kto wie, jak się nazywa ta koleżanka z białym łebkiem? Łyska zwyczajna. Ja zdecydowanie wolę tę dolną część parku. Oprócz tego, że są tutaj te piękne stawy, jest bardzo zielono, są, jest niesamowite światło. Mi się tutaj zawsze bardzo podoba światło, a jesienią to już w szczególności, szczególnie kiedy te wszystkie drzewa się zazłocą, więc gorąco Was zapraszam do tego, żeby właśnie teraz ten park odwiedzić. Ale ja lubię go też bardziej dlatego, to znaczy tę dolną część, że jest tu tutaj ciszej, bo już nie słychać tak ulicy Puławskiej, nie słychać tych tramwajów, karetek i tak dalej i jest tutaj znacznie spokojniej. Jeszcze taka ciekawostka geograficzna, że stawy w Parku Arkadia mają charakter eutroficzny. Ja wiem, co to znaczy, ale nie podejmuję się tłumaczenia tego, bo mogę użyć jakiegoś złego słowa, więc przeczytam Wam, że jezioro eutroficzne to jezioro słodkowodne odznaczające się dużym stężeniem substancji odżywczych rozpuszczonych w wodzie, co powoduje silny rozwój życia biologicznego przy jednoczesnym spadku ilości tlenu w wodzie i ograniczeniu procesów mineralizacji. Jeziora eutroficzne nie są głębokie, ich woda obfituje w sole mineralne i ma odcień zielony lub zielono-żółty, co spowodowane jest masowym rozwojem glonów. Charakteryzują się małą przezroczystością wody, w takich zbiornikach zasięg penetracji światła słonecznego do wód jest niewielki, szczególnie latem i sięga niekiedy tylko dwadzieścia do stu centymetrów.
Przeczytałam w jednym artykule, że temperatura powietrza w tym parku może być o około pięć stopni niższa niż w pozostałej części Warszawy, natomiast zimą jest tutaj troszeczkę cieplej i że jest to kwestia znajdujących się tutaj zbiorników wodnych. Wydaje mi się to dziwne, nigdy tego nie odczułam, ale może coś w tym jest, może czasami rzeczywiście tak się dzieje. Jeżeli chodzi o zwierzęta, no to oczywiście wiadomo, najwięcej to wy spotkacie tutaj psów, <laughs> ponieważ wiele osób spaceruje tutaj z psami. Tutaj już psy mogą być spuszczone ze smyczy. Natomiast jeśli chodzi o dzikie zwierzęta, to podobno jest ich około osiemdziesięciu gatunków i oczywiście w zdecydowanej większości na tę liczbę składają się różnego rodzaju ptaki, ale są tutaj też różne małe gryzonie, na przykład karczowniki. Jest to gryzoń, którego ja nigdy nie widziałam, a nawet jeżeli go widziałam, to mogłam go pomylić ze szczurem, bo jest podobny do szczura i często sobie myślę, ile jest takich zwierzątek, o istnieniu których nawet nie wiemy, bo ja na przykład nie wiedziałam o karczownikach, dopóki nie zaczęłam przygotowywać się do nagrywania tego filmu. Zapomniałam wspomnieć o jednej rzeczy, która jest unikatową w tym parku i są to drzewa. Drzewa, konkretnie olsy, które rosną na skarpie. Jest to podobno wyjątkowe miejsce w Warszawie, gdzie można ich tyle spotkać. Nie byłabym sobą, gdybym w parkowym odcinku nie przemyciła jednej treści edukacyjnej, a mianowicie takiej, że nie karmimy ptaków pieczywem, bo widzę to na każdym kroku. Jeżeli już chcecie dokarmiać ptaki, co oczywiście o tej porze roku wcale nie jest potrzebne, to róbcie to na przykład ugotowanymi warzywami, kaszą, tylko bez soli, albo ziarnami. Nie karmimy ptaków pieczywem, jakimkolwiek. Nie robimy tego, proszę Was. To im szkodzi, po prostu, po co im szkodzić? I tutaj już na koniec pokażę Wam, co jest na dole tego zejścia z królikarni, które Wam pokazywałam. Jest tutaj plac zabaw dla dzieci i siłownia plenerowa. Zachęcam Was do tego, aby swoją wycieczkę po Parku Arkadia zakończyć przy ulicy Idzikowskiego. Tutaj są jeszcze dwa stawy. Tu jest jeden, za nim tam na skarpie jest widoczna królikarnia, tylko teraz jest zbyt zielono, aby było ją widać. Znacznie lepiej widać ją w okresie jesienno-zimowym. Tutaj mamy drugi staw, taki trochę bardziej zagospodarowany. Tu jest już troszeczkę mniej ludzi, to miejsce jest mniej przyjemne, bo jest położone blisko ulicy Idzikowskiego. Ja zachęcam Was do tego, aby przejść przez ulicę Idzikowskiego. Tutaj za chwilę będzie przejście dla pieszych i kierować się na południe i zobaczycie, co Was tam czeka. Nie będę Wam opowiadać, bo moim zdaniem to zasługuje na osobny odcinek, ale ja właśnie tamtędy chyba sobie wrócę i może jakieś przebitki Wam pokażę, więc bardzo Was zachęcam do poszukiwania tego miejsca, bo to jest inne moje ulubione miejsce w Warszawie, taka prawdziwa perełka.